Moim zdaniem wspaniałym, wartościowym narodem, skotłowanym co nieco, ale oszukiwanym. Nie zasłużyliśmy sobie na to, żeby takie władze zdradzieckie mieć, jakie w tej chwili mamy. To naprawdę jest porażające. Kiedy sobie pomyślałam o tych prawyborach, które w tej chwili, prawda, to chyba jutro ma się rozgrywać, prawda, w piątek, i że są na tych promowani przez pana premiera i przez partię, która wygrała wybory, ogromną, masową partię, dwóch ludzi, z których każdy powinien mieć uniemożliwione wybieranie ze względu na to, że mają obce obywatelstwa, że przynależą do organizacji globalistycznych, organizacji, które naprawdę są Polsce ze wszechmiar wrogie i że takich dwóch ludzi z tymi powiązanych, z tymi Bilderbergami, z tymi kręgami Sorosowską, jakie państwo chcą, ale każdy z nich jest antypolskie, że takich ludzi się wystawia na czoło wyścigu, a kieruje nimi jeszcze człowiek, który jest powiązany z kolejnym, prawda, państwem i do tego stopnia powiązany, że ma ewidentnie agenturalną przeszłość, no to jest przerażające, proszę państwa. Ci wszyscy ludzie w myśl kodeksu karnego, w myśl konstytucji w ogóle nie powinni do tych wyborów być dopuszczeni. Bo to są ludzie, którzy nie mają podstawowych kwalifikacji do tego, żeby Polakami rządzić.